Przygotuj ze mną najlepszy smalec po domowemu z mega chrupiącymi skwarkami oraz mięsem. Potrzebować będziesz oczywiście słoninę dwa i pół kilograma, pokrój ją w drobną kostkę. Tak pokrojoną słoninę przełóż do suchego garnka i wytapiaj na bardzo powolnym ogniu. Kiedy smalec się wytopi, pozostaną tylko lekko brązowe skwarki. Skwarki odcedzamy i wyciągamy na ręczniczek papierowy. Robimy to ze względu na to, żeby były mega chrupiące. W międzyczasie siekamy trzy duże cebule. Następnie na odrobinie świeżego smalcu smażymy pół kilograma mięsa mielonego. Doprawiamy solą, pieprzem i dodajemy cebulę. Kiedy wszystko gotowe, mięso i skwarki trafiają do słoika. Całość zalewamy świeżym smalcem i tak naprawdę czekamy, aż wszystko zastygnie. Ja najbardziej lubię smalec z kiszonym ogórkiem i świeżym chlebem. Zostawcie lajka oraz follow, żeby żaden przepis Was nie ominął.